Żadnej sprawy nie było.
Także druhne tam na honorowe miejsce zapraszamy. Tak, dzisiaj tak.
O ludzie, taki zaszczyt
Zdjęcia, tak.
Ja nie mogę.
Tak.
Żebym ja tutaj podołała.
Proszę.
Krysia. Krysia.
Tak.
Czy poduszeczkę mogę?
No, wiesz, trochę mnie piecze.
I słuchajcie, to mamy naszą jubilatkę i zaczniemy od harcerskiego. 100
lat, 100 lat i jeszcze raz 100. 100 lat niesiemy ci w darze. 100 lat, 100 lat i jeszcze raz 100. Harcerski obyczaj tak każe.
I jeszcze raz.
100 lat, 100 lat i jeszcze raz 100. 100 lat niesiemy ci w darze. 100 lat, 100 lat i jeszcze raz 100. Harcerski obyczaj tak każe.
Piękne to.